Siemano widzowie, dziś mam dla was moda na rosnące rudy. E, A więc po kolei. Mm, Mamy to w postaci trzciny cukrowej, tylko że to są po prostu rosnące rudy. E, No i tak, robimy je, zaraz wam pokażę dokładnie. Na początku żelazne. Mod się nazywa Growable Ores. E, Mamy tu żelazny przykładowo. Dajemy sztabkę żelaza, otaczamy trzciną cukrową, no i dostajemy e, żelazne roślinkę. Nie wiem, co było reed, co to oznacza w sumie. Nie wiem. E, no i mamy tutaj tego dość sporo. Możemy na przykład nawet e, Ender Core oraz jakieś inne, ale widzę, że tego nie da się zrobić, więc to pewnie się w skrzynkach zdobywa. E, za to te na przykład o miedzianą lub diamentową możemy zrobić e, używając surowca i otaczamy trzciną cukrową. E, No i okej, teraz e, gdy już to posadzimy i nam urośnie, powiedzmy zbierzemy sobie tego jakąś tam ilość. Mamy tego na przykład sześćdziesiąt cztery, takiego węglowego. E, I łączymy to jak blok, po prostu taki jak siano. E, I dostajemy po cztery węgla lub cztery diamentu zapewne, zaraz to sprawdzimy oczywiście. E, Tu jest to, weźmiemy sobie tak. I teraz zobaczymy, ile nam da. Tu akurat w, w diamencie daje nam jeden, to pewnie przy, tylko przy węglu daje nam aż cztery. E, No ale możemy jeszcze zobaczyć, e, ile da nam redstone'a albo ile da nam lapisu. Czy to się różni zależnie od surowca, czy nie? Nie, tu jest po jeden już. E, Redstone będzie cztery. Okej. Czyli coś takiego, zależnie od surowca to jest. Złoto pewnie będzie jeden. E, zamienimy tak. Faktycznie jest tak. E, jeszcze możemy kwarc zobaczyć. Kwarc zobaczymy. I kwarc daje po cztery. Dobra. I zobaczmy, jak się robi przy okazji kwarcowe. Aha, po prostu dajemy kwarc. No dobra. Emeraldowe. No i jeszcze z blazów można zrobić. I w ten sposób możemy robić e, proste farmy. Myślę, że przydatny mod. Jak ktoś chce, to niech sobie sprawdzi. Polecam. No i do następnego. Siema!